Jeden czytelnik. Pół tuzina autorek. Ponad trzydzieści książek. Największy quest fantasy drugiej dekady dwudziestego pierwszego wieku. Godaj ponownie wkracza do świata czarownic.
W odcinkach poprzednich, kiedy no tak już trochę triumfalnie po przeczytaniu osiemnastu bodajże powieści ogłaszałem zamknięcie cykli Estcarp i High Halak, popełniłem błąd. Błąd, który w opisie już skorygowałem, ale nie naprawiałem tego w odcinku, bo kiedy się zorientowałem, to już było późno. Błąd ten polegał na tym, że magiczny kamień nie należy wcale do cyklu Estcarp, tylko do cyklu Wielkie Poruszenie, a konkretnie do jego podcyklu Kroniki Świata Czarownic. Natomiast pominąłem przy czytaniu niewydaną w Polsce książkę Lynn McConchie Ciara's Song. Błąd ten mógłbym bardzo łatwo zwalić na polską Wikipedię, bo stamtąd wziąłem chronologię wewnętrzną podcykli Świata Czarownic, ale no, jakkolwiek wygodne i bardzo byłoby to wiarygodne, to nie mogę tego zrobić, ponieważ tę błędną chronologię ja na polskiej Wikipedii umieściłem sam. Potem dopiero doczytałem, że się kropnąłem, poprawiłem to. I tak jak mówiłem, omawiając Duke's Ballad, Ciara's Song jest tomem bezpośrednio poprzedzającym Duke's Ballad. Bardzo bezpośrednio i wiąże się z tym tomem w sposób bardzo mocny, o czym za chwilę. A najpierw powiem, że książka ta mnie trochę rozczarowała. A dlaczego? Nie dlatego, że spodziewałem się po Świecie Czarownic jakiegoś niesamowitego odjazdu, ale czytając dwie inne książki Lynn McConchie, Silver May Tarnish i wspomniana Duke's Ballad, no cóż, no, <clears throat> odniosłem bardzo dobre wrażenie. McConchie pisała, pisze dużo lepiej niż część pozostałych uczestniczek tego projektu i te dwie książki były bardzo dobre. A kiedy przeczytałem Ciara's Song, no to okazało się, że jest taka średnia dla całego cyklu. Powiedziałbym jakieś późne hajhalaki, albo jakieś dożynki ze Score, albo coś takiego. Ogólnie rzecz biorąc, mm, poniżej jej poziomu. W pierwszej chwili nie wiedziałem, o co chodzi, a potem dopiero zorientowałem się, patrząc na daty wydania. Zarówno Silver May Tarnish, jak i Duke's Ballad zostały wydane w roku dwa tysiące piątym. Ciara's Song wyszła, o ile się nie mylę, w dziewięćdziesiątym siódmym lub ósmym. Oznacza to, że McConchie, cóż, miała kilka lat, żeby popracować nad warsztatem i nad wszystkim. I rzeczywiście To widać, że ten krok do przodu zrobiła. Ciara's Song zaczyna się w momencie wypędzenia starej rasy z Karstenu. Rządzi tam książę Iwian, który próbował poprzez małżeństwo takie oficjalne związać się z, z Verlaine, a konkretnie próbował poślubić Lois, która cóż <laughs> uciekła, wybierając Corisa z Gormu. Straszna sromota. E, ostatecznie Iwian przypłacił to i parę innych błędów tronem. Ale nie o to chodzi. E, wypędzenie starej rasy, Horning of the Old Race, jest to w oryginale, polegające na trzykrotnym odtrąbieniu ich jako banitów, sprawiło, że cała rodzina Ciary zginęła. W dużej mierze na jej oczach dziewczynce udało się, zresztą z pomocą matki, ukryć w pobliskiej jaskini, skąd wydobył ją miejscowy szlachcic Lord Tarnur wraz ze swoim synem Trowagiem, niewiele starszym od Ciary. <clears throat> Zabrali ją do siebie i chowali jak swoją. Ciara dorastała. W Karstenie zmieniali się władcy. Nadszedł książę Pagar, którego dobrze znamy, który zjednoczył cały Karsten i pomaszerował na północ na Estcarp. Lord Tarnur i syn Ciary i Trowaga zginęli w wielkim poruszeniu. I na tym kończy się pierwsza część książki, stanowiąca mniej więcej jej dwie trzecie. Niezła, zwarta rzecz, historia życia jednej kobiety i jej dzieci, i jej wnuków. Ach, tylko że trochę za krótka na powieść. W związku z tym McConchie dopisała tam dalszą część, która dotyczy wnucząt Ciary, Aisling, Kilana i Kiriona. Jeżeli ktoś uważnie słuchał podcastu dotyczącego Duke's Ballad, no to generalnie rzecz biorąc rozgrywają się tam wszystkie wydarzenia, o których dowiadujemy się z tamtej powieści, z, gdzieś tam z narracji, dlaczego Kirion zły był, czemu Aisling do Escor uciekać musiała. <clears throat> I ogólnie rzecz biorąc, część ta po pierwsze w książce nie jest, nie jest do końca potrzebna. Ona raczej powinna zostać rozbudowana i trafić do osobnej powieści, a może powinna zostać zintegrowana w jakiś sposób z Duke's Ballad, albo może sam nie wiem. W każdym razie mamy jakby dwie rzeczy w tej książce i one owszem, gdzieś tam współgrają, niby jest to dalszy ciąg, ale w pewnym momencie Ciara przestaje się liczyć, zaczynają się liczyć jej wnuczęta. Taki przeskok, nie wychodzi to zbyt dobrze. A w dodatku na końcu, jak już Aisling Dociera no cudem do Escor, bo prawie zamarza w górach z tym swoim przerośniętym kotem. Jak to zawsze bywa w górach, kiedy człowiek jest bliski śmierci, to się okazuje, że akurat gdzieś tam w jakiejś jamie jest brama. No i ona przechodzi przez tą bramę i nagle pojawia się nikt inny jak Niwor. Niwor, który pojawia się zupełnie z dupy we wszystkich światach świata czarownic, a to wyskoczy na pustkowiu, kiedy Kerowan próbuje z kimś walczyć, a to wyskoczy ni stąd, ni zowąd na granicy z Arwonem. Teraz okazuje się, że nie tylko zna Gryfa, ale sądząc po tym, czego dowiadujemy się z Duke Ballad, z Duke's Ballad, zna również samego wielkiego adepta Hilariona. <clears throat> Ale to już jest tylko moje domniemanie i wyzłośliwiam się. Najogólniej rzecz biorąc, jest to najsłabsza z trzech książek Lynn McConchie napisanych w świecie czarownic, ale ponieważ, tak jak mówiłem, była to jej pierwsza książka napisana w tym świecie, to e, pewne takie tam warsztatowe, konstrukcyjne rzeczy można wybaczyć. I tak e, trzeba przyznać szczerze, że Ciara's Song lepsza jest od e, co najmniej kilku innych powieści ze świata czarownic, w tym również od co najmniej kilku napisanych przez samą Andre Norton. I na tym, jak sądzę, udało mi się ostatecznie zamknąć cykl Estcarp. I jeżeli będę miał gdzieś siłę kontynuować ten quest, a myślę, że co jakiś czas będę czytał coś, żeby oderwać się od cyklu o Peteckim, bo też przecież od monotematyzmu można zwariować, no to czas brać się za wielkie poruszenie. Jeżeli dobrze pamiętam, wracamy do Simona Tregartha i jego żony, której imienia wolałbym nie wymawiać, bo konia z rzędem temu, kto wie, jak się je wymawia. Pozdrawiam.